Czy Ziemia jest płaska czy okrągła? To pytanie słyszę non-stop, ale to pytanie zakłada, że znasz kontekst, a ty nie znasz nawet planszy, na której toczy się ta gra. Bo to nie jest tylko Ziemia. To kompleks Terra Infinita, sto siedemdziesiąt osiem światów, każdy pod własną kopułą, a nad nimi gigantyczna kopuła matrycowa, której nawet nie jesteś świadomy. Ale nikt nie zbadał jeszcze, na czym spoczywa całość. Czy Terra Infinita unosi się w próżni? Czy to wyspa na większej planecie? A może jesteśmy tylko komórką w nieskończonym organizmie istoty kosmicznej? Może Ziemia jest płaska, lokalnie, ale globalnie. Może to jednak planeta. A może i jedno, i drugie, jak dwie warstwy iluzji. Bo prawda jest taka, że tego nie wiemy. Rzeczywistość, w której tkwisz, to piętnaście wymiarów, każdy z inną fizyką, innym stanem materii i innym ciałem subtelnym. To symfonia częstotliwości, kodów i wibracji. Twój umysł dekoduje zaledwie ułamek tej fali, jak zniszczony radioodbiornik. Nie widzisz pełni, bo Matrix cię przytłumił. Ale to, co cię otacza, nie jest złe z definicji. Wibracje to narzędzia. Możesz ich użyć do uzdrawiania, kreacji, odzyskiwania mocy. Twoje ciało fizyczne jest falą, ale ty, prawdziwy ty, to iskra źródła. Czysta przedmatrixowa świadomość. Ona nie ma wibracji, bo istnieje ponad nimi. To ona istniała, zanim pojawił się dźwięk, zanim archonci zeszli na scenę, zanim zaczął się ten kosmiczny teatr. Miłość matrixowa to emocja, wibracja. Możesz jej używać, ale to nieprawda. Prawdziwa miłość to uczucie, spokój, cisza, głębia. To, co płynie z esencji, a nie z zewnątrz. Emocje karmią archontów, uczucia należą do ciebie. Reinkarnacja to pułapka, przynęta z hologramem światła, obietnica odrodzenia, która zamyka cię w pętli. Tylko iskra źródła widzi poza to wszystko. Szyszynka? Może pokazać Matrix, ale nie pokaże ci, co jest poza nim. Tylko twoja esencja zna drogę. Przestań produkować luz. Przestań oddawać swoją moc. Zmaterializuj swoją rzeczywistość. Stwórz tu, w tej gęstości, swój azyl. Bo dopóki masz ciało, jesteś tu zakotwiczony.
A im bardziej jesteś świadomy, tym mniej władzy mają nad tobą. Jeśli masz wiedzę, na czym spoczywa Terra Infinita, napisz w komentarzu.